Witam wszystkich bardzo serdecznie. MacKowalka dwadzieścia cztery z tej strony. I witam was już w dwudziestym szóstym odcinku z serii South Park The Stick of Truth, czyli Kijek Prawdy. Zaczynamy od tego miejsca, na którym skończyliśmy. Udajemy się do Banff. Dobra, tam spokojnie. Poram się z tym w trymiga. Chociaż... Ale przecież mogę nadal dać czadu i... Hm. Fajnie te wilki wyglądają. Zamarznięte. Czas na jednorożca. Daliśmy radę. Ogień, nie lód. Rzeżączka.
<laughs> Uderzałem w powietrze, wow. Ileż paskudnych serc. Obłowi się normalnie w panów.
Have you been to Newfoundland? You won't find better sodomy in all of Canada.
Hmm.
Welcome to the shop. Can I interest you in my wares?
Masz do zaoferowania. O, święty nóż Mossadu. Nadal mam śmieci. Liść klonu sprzedaję. Rozpikselowany odłamek też. Kanadyjski klejnot też. I paskudne serce. I ostry jak brzytwa paskudny kieł. Paskudny szpon. Zepsuty królewski budyń i miska draft dinera. Ech, dobra.
Welcome to the shop. Can I interest you in my wares?
A co można u ciebie kupić? Naszywka służby zdrowia, szpon demona. O! Ciekawe. A sprzęt? Strój biskupi, wow. Miałem szatę zakonnika, a teraz strój biskupi. <laughs> No proszę, proszę, proszę. Chętnie to wezmę. Dysk krwawienia. Broń. Zobaczmy.
Szybsze obroty zapewniają głębsze cięcie. Przy idealnym ataku cel zaczyna krwawić. Trafia losowe cele, maksymalnie dwa. Hmm. Zmodyfikuję to. Oczywiście obrażenia są dużo większe. Idealny atak zadaje dodatkowe sto punktów obrażeń od mrozu. Dodaje dwieście pięćdziesiąt punktów obrażeń do ataków bronią. Hmm. A nie, to nie jest do tego. Odłóż. Dajemy, modyfikujemy dysk i dajemy obrzydzenie tu, a na miecz ogień, mróz. Tak. To będzie odpowiednia koncepcja.
Praise Christ. Praise God. Praise God and Christ.
What's this? Who the fuck hits a bishop? Assassin!
Pozbędę się pancerza. Hmm. <laughs> Czemu wszyscy... <gasps> Wszyscy pierdzą? To tak jakby było odpowiednie miejsce dla mnie. Skoro mam...
Remember the golden rule!
Dobra. Dalej obniżymy atak. Świerzb!
I shall turn the other cheek.
Ojej.
Okay, okay, whoa, whoa, whoa. Please, you don't have to kill me. I'll go away and the prince will never know I'm alive. Please, take these dire pig testicles and tell the prince they're mine.
Jądra paskudnej świni.
Bless you, my son. It'll be our secret. Wow, good thing I saved these.
Jaja biskupa.
Praise Christ. Praise God. Praise God and Christ.
Nie pozostaje nam nic innego, jak załatwić jeszcze te niedźwiedzie. <laughs> Dobra, udało się. Do Ottawy zapewne. To zawsze jest jakieś bogactwo, mówię wam.
Is he dead? Did you kill him? Yay, the bishop's balls! Now religion won't interfere with government. How can we ever repay you?
You said you would free the Minister of Montreal, my lord.
Sorry, no can do. With both the bishop and the minister taken care of, my throne is secure.
But my liege, we made a promise.
Shh, you. Shh.
Quickly, you must speak with the Duke of Vancouver. He can help you get into the catacombs of Quebec. Give the Duke this. Hurry now.
Oczywiście. List księżnej. Po nitce do kłębka, jak ja mówię. O! To jeszcze są dodatkowe levele. Chyba rozumiecie, nie? Dobrze. Ta piła jest naprawdę mocna. Najwyraźniej. A jednak mnie to ominęło.
Standardowa procedura. Okej. Tak daliśmy radę. I znów szczury. Dobrze.
Many wonderful films are shot in Vancouver. All of them are about cabins terrorized by serial killers. Hockey is quickly becoming the world's eleventh most popular sport.
Świetnie.
People come from far and wide to buy our two thousand ten Winter Olympics merchandise. Welcome to the shop. Can I interest you in my wares?
Dobrze, sprzedajemy śmieci. Co można kupić? Jakie bronie? Różdżka Artmaga. <laughs> As ze straponów. Naklejka z połamaną tarczą. Atak usuwa dodatkowe tarcze. Pięć. Ale to mnie kosztuje po całości. Ech, dobra.
Welcome to Vancouver, the San Diego of Canada.
Dobrze.
Yes, yes, I know. But Ottawa is clear on the other side of Canada. How are we supposed to get there? Uh-huh. Yes, I see. Oh, wow. No, I didn't know that. Yes, come on. Yes, I hate that guy, too. Uh-huh. No, I haven't seen that show. Is it good?
Dobra.
The Duke of Vancouver is a very busy man.
Tak.
Someday maybe I'll be Duke of Vancouver. A letter from the princess? What the? Why, according to this, the prince had something to do with the bishop's murder and has imprisoned the minister unjustly. Young man, if you wish to brave the catacombs of Quebec, you would have to speak with the monks who live to the southeast of town. Only they could train you in such sorcery.
Czarodziejstwo. Czyżby ostatnie zaklęcie dla mnie?
Who are you?
Perhaps he is the American everyone is talking about, Terrence.
Nah, it can't be. He can't be a master of spellcraft. He doesn't even know magic.
He probably doesn't even know how to fart.
Okej.
He knows Dragon Shout.
Any magician's apprentice can dragon shout. It's not like he farted into his hand and hit you in the face with it, Philip. Oh! <laughs> My God, he can help us spell!
If he's really good, how come he can't sneak a fart behind your faz?
No, ja akurat to potrafię.
The sneaky squeaker! Very impressive. He is worthy of our training after all.
Yes, prepare thyself, child. It is time for you to learn some true magic.
O rany. E, co to jest?
Your magic is impressive, young American. Not since Eric Von Thunderpants of Nova Scotia have we seen such prowess.
Matrix!
But now you must learn to control your anus muscles in just the right way to change a spell's frequency.
Some objects seem too large to be damaged by magic, but now I will break through it with Nagasaki! Here, watch again.
Now you try. Believe in yourself! That's it! Now let us see how Nagasaki works in battle!
These three pedophiles from Alberta will have their way with you unless you damage them all with one move.
Nagasaki!
Świetna robota.
<laughs> That's it! You have the power!
You did it! Now go out and use your anus for the good of mankind!
And don't ever, ever fart on a man's balls.
<laughs> Zobaczymy. W sumie tak się zastanawiam, czy nie widziałem Nagasaki.
I accept your salute. I accept your salute. I accept your salute. I accept your salute. I accept your salute.
Może. A jednak to było łatwiejsze do zrobienia niż się spodziewałem. Hełm barbarzyńcy. Zobaczmy.
Hmm. No dobra, w zasadzie to
Welcome to the shop. Can I interest you in my wares?
mógłbym w zasadzie sprzedać coś. Rękawice giermka mogę sprzedać. I śmieci oczywiście. Dobra. Zgaduję, że mogę po prostu przejść i załatwić tego wilka. Potrzebuję leczenia. Świeżb. Świetna robota.
Oui, oui, oui. Cela est mauvais. Alors, à secours!
Mhm. No dobra.
Hey, désolé! Hey, désolé!
Hey, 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 hey.
No dobra. To w zasadzie jest świetne miejsce na zakończenie tego odcinka. W następnym zmierzymy się z całym tym stadem paskudnych zwierząt. Do usłyszenia.